Patryk. Dzisiaj wam pogramy sobie dzisiaj w Brawl Stars, jak widzicie. Pogramy sobie w różne tryby, żeby was nie zanudzać. Dzisiaj mamy 7600 pucharków i jak widzicie, mamy dużo skrzyni. Zrobimy sobie opening za niedługo. Zobaczymy, jak z botami, kiedy będzie walka. O nie, za jedną godzinę dopiero. To wiecie co, to ja zaloguję się na moje tamte mniejsze konto. I jakby co, wbijajcie na moje konto Patryk i wtedy zobaczycie mój filmik, ten, który na razie teraz nagrywam, bo tamten filmik, który nagrałem, to niestety nagrałem na mojego brata tego koncie, Dawid the Gamer. Ale spokojnie. O nie, już nie będzie gdzieś start tokena. Zobaczcie, jak sklepik nasz. O, za 59 to są już bilety. Za godzinę się skończy wszystko. Spoko, spoko. Jest okej. A więc zagramy sobie. Co teraz będzie? A, 75! Zobaczę na moich zadymiarzy. A, może na Rozę byśmy. Zaprezentuję wam dzisiaj Rozę. Jak na tamtym odcinku dropnąłem Rozę, to dzisiaj wam ją zaprezentuję. Żeby nie było nudno. Ktoś też gra Rozą. Ty, Barley. On się pruje na mnie. Chodź tutaj. Specjalnie na mnie szedłeś, to nie? Co za noob. Co za noob. Przecież wie, że przegra. Przecież to jest jakiś noob. Ona nie umie grać. Nieważne, nic nie powiedziałem. O nie, Karl. O nie, Colt mnie dopadł. Raz mnie uderzył. Tu chyba jest ktoś. Tak, wiedziałem. Kolcik jest. O nie, ja tu uciekam. A nie! Wciąż ma mało HP. Co on robi, ten Karl? Dzięki za parkuby. A to ja sobie wezmę. Dziękuję, ja lubię grać Rozą. Ty się na mnie plujesz? Czemu to mnie w krzakach widzi? To coś. I już nie ma tej wieży. Nie będzie mnie denerwowała. Tu jesteś, Karl. Chodź tu. Ej, atakujesz mnie? Nie wydostaniesz się już stąd.
Wygrałem. Więc dobrze. I już od razu druga ranga. O, 44.
My name, botany's my game.
No nie, żarty jakieś? 99? Dobra. Gramy sobie teraz może, wiecie co, w oblężenie. Bo wam jeszcze nie... O nie! Za godzinę się... O, to zbiór klejnotów, a to oblężenie za 7 godzin. Ej, właśnie, bo to się szybciej skończy. Więc zagram najpierw sobie w zbiór klejnotów. Oczywiście dajcie lajka i suba za odcineczek. Więc idziemy na nich. Penny, naprawdę. To też jest słaby skład. Ale czemu wziął Broka? Przecież Brock jest przynajmniej dobry na oblężenie. Bo on może ultem swoim rzucać tak jak samo jak ten. Jak w ogóle Barley. Ale oni to widać, że są nubami. Dla mnie klejnot. Jest, mam 5. Uciekaj, Brock. Uciekaj, Brock. No i brawo. Ja stąd uciekam. Ojej, nie. Zbierajcie te klejnoty. Dobrze, Dynamike. O nie. Wy je macie? Ja je sobie zbiorę. Ja je zbieram. My je zbieramy. Zabij Brock. Ej, ona zadaje dużo, ta Penny. Penny, żyjesz jeszcze. Ja zbieram sobie 10. Uciekać. Uciekać stąd.
Leave me alone.
Uciekać, ja muszę uciekać. Dynamike, ochroń mnie. Dziena, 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 dziena. Wygraliśmy to. Znowu to wygraliśmy. Tam nie trudne mecze.
Pedals to the metal.
Więc otwieram sobie skrzynkę albo zrobię sobie taki mini opening skrzynek małych. Może znowu jakaś postać wyleci, wiadomo? Teraz to ja mam już wszystkie rzadkie. I dwa super rzadkie. Czyli mógłbym dostać tylko na minimum super rzadkie, potem epicki, mityczny i legendarny. Ja chyba lepiej będzie polować na legendarnego, ale zobaczę, jakie są na niego szanse. Wkrótce się dowiem. To się wchodzi w dużo, w małego, znaczy w dużą skrzynkę. A na bardzo rzadkiego to już zero, bo wszystkie mam. Bardzo rzadki 1%. O, spoko. Epicki to 0,5%, mityczny 0,2 i legendarny 0,1. Spore szanse są. Tam, nie jest tak źle, jak się zdaje.
Jakby co, moje konto nazywa się Dawid, bo to konto mojego Dawida, czy mojego brata, to jest konto, tylko po prostu pogram na jego koncie. By was nie zanudzać kontem ciągle tym samym, z 7600. Bo już nie ma co do roboty w tamtym koncie. Wystarczy tylko tam sobie ponabijać w te. No opening wystarczy otworzyć. O, ale mi się lady. Ale nieważne, nic się nie dzieje w takim razie. Nie wiem, czemu się ladży, ale chyba... A, bo ładuję telefon. Tym razem gram już na lepszym telefonie, jak widzicie. Na Samsung Galaxy J6. Więc nie martwcie się o to. O, ej, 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 ja to muszę uciec. A, niedźwiedź idziesz. Ty, Nita mnie atakuje. Nita? Jak ten niedźwiedź mało mi zadaje. O, muszę się teraz dobrze skampić. Ała! Nie, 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 nie. A, tam już mogę wyjść na wolność. Ej tam, ty. Idziecie tam.
You're having a laugh. You're having a laugh.
To ja uciekam, bo ja mam 10. Nie, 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 spoko, wygraliśmy. Znowu. O, ja nie wiem, po to znowu grałem w zbiory klejnotów. Ojeju. Dobra, trudno. Pucharki przynajmniej nabiję.
Pedals to the metal.
Jest dobrze. Zagramy sobie teraz może w co? W oblężenie? Tak, w oblężenie. Idealna mapka na nią. Moim zdaniem to jest super mapa na nią.
Hello, hello, hello.
Ona też jest dobra na El Primo. Mogłem wziąć El Primo, ale ma za dobrą rangę. Ma 16, więc... Ty, nie, nie dam ci, nie dam ci. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie dam ci, Barley. Nie weźmiesz tej śruby. Nie no, tej już nie weźmiesz.
Beaten by a boxing botanist. I rose.
O, jest. Mamy bota oblężniczego. Dobra, uciekać stąd. Bierz to, Jessie. Ja muszę się... Muszę... Nie, no co on robi? Karl, nie rób tak. Przecież ona może cię ultem zdjąć. Więc to jest tylko strata ulta. Co? Aha, co to było? To ja od razu biorę wieżyczkę. A! Muszę się uleczyć. Co za zbiecie. O, jak my mało zadaliśmy, było trzeba już od razu na niego iść.
Hello, hello, hello.
O masz, mam placek. O, ale znowu wygrywamy. O, teraz to już nie. Ta, idziesz na mnie? Nie, znowu mamy na poziomie 5. Bota. Co za Barley. Musisz wiedzieć, że czasami robię pułapki. Ty! Odczep się. Wygramy to, wygramy to, patrzcie. Idzie nam tu jak po masełku. Po masełku.
Time to take care of the weeds.
O nie! To jeszcze nie to. Jeszcze to, o nie, musimy zbierać śruby. Bo inaczej nie wygramy tego.
Leave me alone. Oh, bother.
Znowu mamy bota. I to jeszcze na szóstym oblężniczym.
Ready for composting. You're having a laugh.
Wygraliśmy. Więc jak widzicie, wygraliśmy tą bitewkę. Więc ja już wolę wyjść. I zaraz sobie zrobimy takie mini opening małych skrzynek. O, stać mnie jeszcze na 106 żetonów, czyli będę mieć 3 brawl boxy. Albo nawet 4, nikt tego nie wie. Nieważne. Jest coś fajnego w sklepiku? Nie ma. Tam nic fajnego. Może by w zadymkę tak. Ale to jest idealna mapa, na tą samą postać, w co wczoraj graliśmy. Czyli ona. Jeden pucharek mi na niej brakuje, już kolejna ranga będzie, więc dobijamy. Mam na nią chyba 7. rangę, jak widać. Tak, chyba 7. ranga. Patrzcie na to. Ej, nie, nie, bo oni mają Sandy i Dynamike'a. To nie fair. Oni mają legendę. Dary, w ogóle mi nie pomagasz. O jest. Poradziliśmy sobie. Nita jest dobra na ten tryb, bo ona atakuje podwójnie. Ona ma takie fajne kule, że ona tak atakuje właśnie w ten sposób. Że ona ma takie grube te. I ona może atakować wszędzie. Ona każdego by trafiła.
Masz swojego niedźwiadka. To była dobra pułapka i teraz proszę strzelam gola. Ale jak to Ksaba? Przecież to ja to strzeliłem. Dobra, ja mam to gdzieś, że on sobie strzelił. Mam nadzieję, że to wygramy. Podaj, podaj. Oj, Daryl, Daryl. Brawo. To było dobre, Rabano. Ale spoko, było trzeba podać. Ale jak nie, to nie. Brawo, że strzeliłeś. A, to była szósta ranga, teraz jest siódma. Dobra, nie wiedziałem. Zapomniałem w sumie. O, już mam jeszcze 30 pucharków. Więc wbijemy sobie 3 wygrane na solowie. A to taka mapka, fajna, spoko. To ja sobie nie to pogram. A nie, było trzeba Rose'ą. Dobra, trudno. Zdarza się. Mam nadzieję, że jeżeli wam się spodoba odcinek, to zalajkujecie, a jeżeli nie, to nie. I zasubskrybujecie mój kanał. Nie, chodź tutaj. Nie zadziera się. No idź na tę Rosę. Ja idę na ciebie. I wygrałem. Ty idziesz na mnie? Zaraz ja pójdę na ciebie niedźwiedziem. Nieważne, idziemy sobie tutaj pozbierać Power Cube. Ty! Wybieram ciebie, wybrańcu. Jest! To było dobre. Teraz mam 4 Power Cube. Tutaj ktoś jest, no wiedziałem. Dynamite, no bo jak nie to, jak nie on. O, 2 Power Cube. Moje. Zaklepuję je. Zaklepuję. Nikt mi nie będzie robić pułapek. A tam, co ona mi zrobi? Ja jej więcej zadaję przecież. O nie, ona swojego niefajnego niedźwiedzia puściła. Nie, jest. Mój niedźwiedź wygrał. I mam 10 Power Cube'ów. Co ona robi? I zadaje teraz 2000. 2000. Czyli ja mam go na 3 hity. Tylko Poko. Tylko Poko. 1, 2, 3. 2016, sporo zadajesz. Prawie tyle samo co ból. Skrzyń byś tak niszczył. Niszczyła Anita. Super by było. O, już mamy dwie skrzynie. Nie wiem, czy dobijemy trzy... Dobijemy trzecią skrzynię. Dobijemy. Na pewno. O nie.
Dla nas to będzie prościzna. A, to tutaj dołem będzie łatwiej. 1, 2, 3. Ona zadaje 960. Już teraz nie będzie tyle zadawać. Już teraz będzie zadawać aż tysiaka chyba. Sprawdzimy jak po jednym parkiubie. Sprawdzę, czy tu coś nie kampi. Tą Rosę bym sobie zdjął. Ale kamperzy siedzą w krzakach. I sobie ułatwiają tą grę. O nie, soczek to chyba ma. A nie, to było... Myślałem, że on ma soczek ma. To, tylko, że to był ult. Znaczek ulta. Ale ja potrafię trafiać w zadymiarzy. Uciekaj stąd sobie. Ona ma 8. Koniecznie na nią muszę iść. Ale nie wiem, czy wygram z nią. O nie, ona idzie na mnie. Kurczę, prawie bym ją zrobił. 207 HP, trudno. A, 0, dobra. Nie biorę Nity. Wezmę sobie tym razem Rosę. Jeszcze tylko dwie bitwy trzeba wygrać. A El Primo? Może ulepszę go. Nadaje się do ulepszenia. A strzelka? Za dużo. A ból? 140? No co? Bym sobie skrzynkę otworzył, ale nie mogę. Albo wiecie co, może El Primosem. Bo tyle pucharków się za to, tyle samo pucharów się dostaje, tylko że jeżeli ma się lepszą rangę, to mniej pucharów się dostaje za wcześniejszą. Za szybciej zginięcie się mniej pucharów dostaje. Więc to jest minus. Ten Colt w ogóle nie gra. Co on robi? To ja się już zdejmę. Co to robiło? Kto to był? Jakiś komputer czy kto? Udawać, że w ogóle gra. On na mnie idzie. Ty na mnie idziesz? To ja idę na ciebie. Jeżeli tak bardzo chcesz się sprzymierzyć. Ty na mnie tak ulta sobie strzelasz? Nie trafisz tak łatwo we mnie. Nikt mnie tak łatwo nie trafi. Albo już i tak, albo i nie. No ile tu koltów gra? Ej no, byłem za późno. Patrzcie, ile tu koltów gra. No przecież to jakiś koszmar. Spróbuję ostatni raz. Nie chcę dostawać ciągle 0 pucharków. Muszę te pucharki zarabiać, a nie tylko je zerować. Tam spoko idzie. Myślę, że to wygramy. Ale nie jestem pewny.
Oj, coś internet. Przegrasz ze mną, przecież on jest słaby. Nawet ulta albo użyję, wiecie co? Musiałem, bo bym go nie dogonił. On by mnie atakował z daleka, bo on ma całkiem taki zasięg jak Szelka. Znaczy mniejszy ma, tylko ma taki sam coś jak Szelki, tylko że mniejszy zasięg. E tam, chodź tutaj. Ej no, na internet. Ja to przegram z Rosą. Oha, niepotrzebnie użyłem. Ja myślałem, że przegram. Ale najwidoczniej nie przegrałem. Dobra, więc idziemy. 5 zadymiarzy, jest dobrze. O nie, Karl, dobra, nieważne. A chyba ktoś tutaj jest. Tak mi się zdaje, oczywiście. Nie, nikogo tu nie ma. Ale tutaj może ktoś być. To jest możliwe. Chodź tu. Nie, bo ona ma taki dobry zasięg i no sporo zadaje. 1200. To daleko. Sporo ona zadaje. Ona mi aż zabrała dużo HP do żółtego. O, masz! Ile oni mają power cube'ów? A nie, ona ma mało. W sumie. Ja mam tyle samo. Ty! Prawie mnie trafił. Jejku, przecież on by mnie zabił już. A ta ona próbuje iść na mnie. Aż ty. Ja skaczę, narka. Czemu ona idzie na mnie? Przecież miała Karla. No to już jest po mnie, jak widzicie. Chyba. No patrzcie, jaka ona jest głupia. Ona próbuje zdjąć mnie, nie Karla. Ha, uwolniłem się od niej. Ciebie też mogę zdjąć w sumie. Oż ty, niepotrzebnie ci to było. Papa. Chciałaś się pruć, więc masz. Masz tego, czego chciałaś. Masz to, czego chciałaś. Super. Wygraliśmy. Jeszcze 8 żetonów. O, 40 dostałem. Ej, chyba nie będę miał. Muszę wziąć kogoś, z kim wygram i dostanę jeszcze jednocześnie nową rangę. To chyba tym. Darylem. Bo on jest dobry na... Ej, chwila, chwila, chwila. On jest dobry tylko na obronę. Na atak taki średni. Więc może byśmy tak Nitą spróbowali. Znaczy zobaczymy jak Nita. Na obronę jest lepsza. Ból na obronę lepsze Shelly. Na atak jest troszeczkę lepsza, ale nie. O, no. Nim. Brokiem. Na solo. Kim wygram, dostanę nową rangę.
Zrobię sobie jeszcze, otworzę sobie te w questach takie żetoniki, w których się dostaje upgrade'y do postaci różnych. Ktoś jest tu. Ja przecież go mam na dwa hity. Ale tam na dwa, trzy hity. Jeden, dwa, trzy. Co 3 sekundy się pojawiają jego amunicje. To trochę sporo mu się ładują. Ale sporo Brock zadaje. Nieco powiem. Nie powiem, że jest słaby, bo jest dobry. Wow! Przecież to jest 6 skrzyń. 1, 2, 3. No Nita! Gdzie na? Gdzie na? Ale to jest sobie to weź. Już po tobie. O, easy to było. Czy to było łatwe, no? Ale tam już giniesz. Zginie. Nie potrafi dobrze trafiać w zadymiarzu. W zadymiarzu oczywiście. Nie zadamiarzu. Widzicie, jak trafiłem? Aż ulta chciałem na niego użyć, ale nie użyłem, bo nie opłaca się. Po co marnować ulta? No to nabiliśmy nową rangę. 8, 10 jest 18. Mamy trzy skrzynki, jak widzicie. Otwieramy sobie z questów najpierw. Więc zrobię sobie teraz opening, żeby wam nie prezentować na kolejnym odcinku. Ej, komu by tutaj dać? Ej, może Rosie? Tak, Rosa. O, sporo masz już tych punktów swoich. Ale nie wiem, czy mam na tyle pieniążków, by cię ulepszyć.
That's my name, my game.
Nie mam.
Campus Florale.
O, jesteś już na poziomie trzecim. Ile zadaję? Sprawdzamy. Ona ma spory teraz życia, ale mi chodzi o atak. A, 506 zadaje, dobrze. Więc zaczynamy start. Otwieramy sobie skrzyneczki. Okej, 6 punktów do Nity. I 10 punktów do Daryla. Spoko. Jeszcze dwie skrzynki. Mam nadzieję, że postać wyleci. Jeżeli tak, to daliście suba. Koniecznie. Penny. 4 do Penny. I do Daryla 5. Dobrze. I ostatnia skrzynia. Nie wiem, czy padnie, może i nie padnie. Nie wiem. 30. Nie będzie postaci 8. Oj, będzie bonus szelka. I 3 bilety. 3 bilety. Już mamy 12. Więc jeżeli wam się odcinek spodobał, nie zapomnijcie dać suba, dzwoneczek dzwoneczkiem, lajka dajcie, zasubskrybujcie mój nowy kanał. Jak wam się odcinek spodobał, dacie lajka. No to was bardzo dziękuję za mój drugi odcinek, więc żegnam was. Pa, pa!